Oh, jeez,
Kurwa, nie kradziony?
Are you really this
Co za debile.
Let's talk about stupid, Jim.
Rzeczywiście, ktoś tu jest debilem.
I'm going to put this in a way that even someone like you can understand.
Wyjaśnię ci to tak, żeby dotarło.
Remember the story of the little boy who cried wolf?
Pamiętasz bajkę o chłopczyku, który wołał wilk?
In case you forgot, he was a little boy who cried for help because he said there was a wolf out.
Może zapomniałeś. Był sobie chłopczyk, który wzywał pomocy, krzyczał, że goni go wilk.
Each time the people of the village came running, and each time there was no wolf.
Za każdym razem, jak ludzie biegli mu na pomoc, żadnego wilka nie było.
Eventually, they got really tired of it. So when he calls for help because there's a real wolf after him, nobody takes him seriously.
W końcu wszyscy mieli go dosyć. Kiedy naprawdę go zaatakował wilk, nikt nie wziął jego krzyków poważnie.
Nobody comes.
Nikt nie przyszedł, nikt się nie przejął.
Cares. Do you see where I'm going with this, Jim?
Rozumiesz, o co chodzi?
George, I know it looks like I'm off the...
Wiem, że to dziwnie wygląda.
Listen, what we have here, Jim, is a shit wolf.
Nie masz wilka, tylko gówno. Wiesz, co to jest wilk?
Do you know what a shit wolf is? You never seem to have that crucial little thing called evidence.
Taka mała rzecz. Dowody.
But each time you cry shit wolf, and each time I come running.
Za każdym razem biegnę ci na pomoc, ale koniec z tym. Raz na zawsze.
No more, Jim. Never again.
Teraz powiesz mi, jaki jest morał tej bajki.
Now, I want you to tell me what the moral of the story is.
George.
George, mów.
Say it, Jim.
Mów, Jim.
Say it.
Nie wołaj wilk, jak gówno masz.
Never cry shit wolf.
Właśnie.
Now get your sorry ass out of here, or you're spending the night in the drunk tank.
A teraz zbieraj dupę w troki albo pojedziesz do izby wytrzeźwień.